No powiem tak, Mateusz Gotówczak to jest kozak konkretny, ja nie wiem, jak ta łysa pała Probierz mógł go nie powoływać, ale podobno tamten zjeb się pokłócił z lewym, bo chciał używać kod Xtony zamiast kodu Żabalty. Ja teraz piłkarzom mówię, panowie, zawsze wpisujcie kodzik Żabalty, to Hiszpanię czy Portugalię obalimy jeszcze szybciej niż Peszko Finlandię. Także pamiętajcie Polacy, tylko kod Żaba YouTube, Polska po finał mundialu i jazda, rozpierdalamy, elo. Halo, alo, alo, środeczko wariaty, C Z K siedem pięć Autosalon, piękny skinek do wygrania się w ogóle jak podrożało zajebiście, trzydzieści jeden złotych, wczoraj była tańsza. Łapeczka, komentarzyk, subik na kanale, odcinki do końca, dobijajcie elegancko watch time, żeby taką C Z-kę sobie zgarnąć. Na Discordzie macie konkurs na kostkę, kostka też mocno poszła w górę cenowo, widzę, także spoko. Wpadajcie na Instagrama, że podłoga zero dziewięć siedem, link w opisie, jak chcecie skin na Blika, PayPala, przyjdzie się odzywajcie oraz ostatnio troszeczkę kontenciku na relacji sobie czasem rzucam, czasem mniej. Dzięki za aktywność. A W C to Norbert, Disco Boys, trzeba, trzeba w końcu w C S K też pograć. Leszek, fajny intro mi się pada klasa, na śniegu to na sankach śmigam, prawda w piosence, piękne są tylko chwile ulotne jak motyle. Dokładnie z tymi listami klątwa rzucona, dokładnie mocne bitwy pod kątem zdrowotnym się według mnie dobrze, ale ja zwykle burza edukację seksualną to się zaczęło, a potem jak dzieci się rodzą źle, to nie wiem czy ciężki temat. Hashtag Befi, te ceny to chińska bańka, żeby rozwalić skinek skinów. O, to jest ciekawe, to jest bardzo ciekawe. Dzięki mordo, w ogóle Leszek. Zobaczcie, co Leszek odpierdolił, kanał dropy na stronkach na Discordzie. Patrzcie na to, nie wiem czy, a nie widzicie tego, bo nie mam podpiętego. Tutaj podeślę jeszcze bitewkę Leszka, sobie zobaczymy tą bitewkę. Dzięki też innym, całej reszcie. My dzisiaj wariaty jesteśmy w ogóle na C S G O Skinsie, ukryta skrzynka, zaraz sobie poszukamy, bo nawet nie wiem, gdzie jest ta ukryta skrzynka, szczerze mówiąc, ale oczywiście kod promocyjny Żaba Ty, w ogóle nowe interko wjechało. Ostatnio bardzo słaba aktywność, mam nadzieję, że wam się interka podobają. Kod promocyjny, tu nam się ładują skiny, znów mi się najebało tych skinów w ekwipunku. Yy, czekajcie, kurwa, dziesięć pewnie jest konkursów, najnowszy jest na M K i na A W P Hyper Beastie jest najnowszy, wczoraj dodany. Także tak, kod promocyjny, Żaba Ty dziesięć procent bonusu do doładowania, dwadzieścia na start i punkty eventowe, bo jest evencik. Yy, czekajcie, z ukrytej skrzynki, try to find case on the button, rewolwer. O, jest rewolwerek i tutaj, i boom, boom szakalaka, wyjebała jak drona ostatnio, czekajcie, a czego się skrzynka nie pojawiła? Coś jeszcze, a tu jest jeszcze skrzyneczka. trzydzieści jeden pięćdziesiąt, strong box case, dobra, zajebiście, trzydzieści jeden pięćdziesiąt złotych. No i zobaczcie bitewkę od Leszka z kodem Żaba YouTube wpłacił, najlepszy kodzik, bitwa za pięć złotych, tysiąc sześćdziesiąt sześć, kostka Autotronic Bowie Knife, to co ja mam w ogóle? Swoją drogą tylko w lepszym stanie, także gratki wielkie, na szczęście skinek wypłacony. Wstawiajcie też na kanał dropy na stronkach, na Discordzie swoje jakieś tam dropiki. Oczywiście w komentarzach możecie pisać propozycje na odcinki do stu pięćdziesięciu do dwustu złotych. Jak zawsze pomysł zrobię kostkę. Otrzymujecie drobny upominek w postaci skina ode mnie. Bardzo fajnie rozpoczynamy. Jaki ładny Ursus Knife Doppler Ruby, on kosztuje z dziesięć koła. O, jak trafiłem bez dwóch, bez tych. Digielek pięknie, rękawice, zajebiste skiny są w tej skrzynce swoją drogą. Bardzo ładnie to wygląda. Wszystkie skinki na Discordzie, osoby, które się zgłosiły, zostały rozlosowane, zostały już wysłane, także tutaj powinniście odebrać swoje skinki. Dobra, weźmy sobie taką mieszaneczkę tych trzech skrzynek, zrobię jakoś tak mnie naszło na to, nie wiem dlaczego. No i tak to wygląda. Teraz w ogóle leci jakaś przemowa tam Donalda Tuska, tych wszystkich innych, no w sprawie tego, co tutaj kurwa dalej robić. dwanaście i pół tysięcy osób na stronie. Dzisiaj odcinek nagram wyjątkowo późno, po dwudziestej pierwszej.
No ale tak to jest. Screamek i M T V dołączyli. Bardzo dużo ludzi na stronie. Fakera nam pokazał, dlatego Fakera obyś gościu przejebał tego batla, żeby karma wróciła i żebyśmy tutaj cię dojebali elegancko w tym batelku. Oczywiście chill, ale A W P wjeżdża, przewaga się powiększa. Chciałem w ogóle pójść na spacer, zrobić sobie zajebisty spacerek, ale deszcz zaczął padać. W ogóle rozpierdziela mnie wariat, to zobaczcie, jak to jest z tą pogodą, nie? Wczoraj byłem u dziadka, bardzo fajnie spędzony czas. Oficjalnie po raz piąty czy szósty, ale w końcu zakończyłem wakacje, nie? Tych podejść, tych prób pod zakończenie wakacji było tyle, że ja te wakacje mówię, że do grudnia będę kończył, ale w końcu udało się wakacje zakończyć yy, powodzeniem i co? No i rozpoczynamy sezon jesienny właśnie. Wczoraj była jeszcze w dzień piękna, ciepła pogódka, dzisiaj już deszcz pada, ja wam powiem, nie lubię tego, bardzo mnie denerwuje. Ogólnie wolę, jeżeli to wszystko idzie tak równomiernie i stopniowo, czyli jak już jest chłodniej, robi się chłodniej i po prostu idzie stopniowo, nie? Że jest coraz chłodniej, pada ten deszcz, jest ten jesienny, depresyjny klimat, a nie, że kurwa jednego dnia dwadzieścia siedem dwadzieścia osiem stopni cieplutko, drugiego dnia piętnaście i pada deszcz. No to już niech to się zdecyduje, mówię, niech to bardziej stopniowo idzie, ale pogoda w tym roku to jedna wielka masakra, bo tam się odjebało z tymi dronami, tutaj to, to jednak nie dron rozwalił, to szczątki rakiety, które spadły i tak dalej, i tak dalej. Sam wiecie, jak to wygląda, pewnie gdzieś tam dużo rzeczy się pojawia. W ogóle jeszcze w Ameryce został zastrzelony jakiś prawicowy aktywista, ziomeczek, kumpel Donalda Trumpa. Dzieje się w chuj. Nie wiem, czy widzieliście taką akcję, pięćdziesiąt pięćdziesiąt osiem. No wygrał ten cwel jebany, co faka pokazał nam tutaj. O ty kutafongu, tak nie będzie, jak to jakiś wistać coś i was wyzywam, tak to pamiętajcie, że bekę sobie ciśniemy, kręcimy bekę, jajca sobie robimy. sześćdziesiąt trzy złote strong box case, w ogóle muszę pojechać do Biedronki po nagraniu tego odcinka, nie wiem, czy zdążę wodę sobie kupić, kurwa, woda mi się skończyła, nie mam wody mineralnej, ja dzisiaj sobie nockę przed kąpem siedzę, bo mam dużo rzeczy do zrobienia. W końcu posiedzę w domu dłużej, kurwa weekend <laughs> zaraz. Ale dobra, dwadzieścia osiem siedemdziesiąt siedem. Mamy taką kwotę i sobie robimy batelkę, coś tutaj pociśniemy, zrobimy sobie jakąś większą liczbę skrzyneczek. Oglądam jeszcze streamu Nexa, akurat teraz chwilka przerwy na nagranie odcinka. dwadzieścia osiem siedemdziesiąt siedem, czy my jesteśmy w stanie, pewno jesteśmy w stanie zrobić case battle. A o, nawet mamy tutaj co do grosza, dziewięćset dziesięć case, to jest w ogóle z tych skrzyneczek, które też musimy przetestować, czyli z tych nowych skrzyneczek pro-playerskich. Przypominam o hashtagach, hashtagi tutaj Seba Z dołączyło, joj, co to za awatar tego zadymiarza. Yy, także czasami się hashtagi pojawiają, czasami nie, w zależności od tego, co mi się tam, co mi się tam ogarnie. No i co, opowieści na razie jakoś tam dzisiaj mi się nie chce opowiadać, powiem wam, jakiś mam zamulony, zajebany dzień, nie mam żadnego kaca, ale już kurwa wracamy do formy sportowej siłowej. Z dietką lecę zajebiście, jestem z siebie dumny, z treningami jeszcze nie. dwadzieścia dziewięć złotych Putinowiec wygrał momentum, to tak naprawdę momentum to jest zdecydowało o tym battle, ogólnie reszta skinków bardzo, bardzo słaba. Otworzymy sobie teraz trzy strong box case'y. Zobaczymy, może coś na tym, na upgrade, zaczyna ulepszonym machniemy. Ice Cold i Black Lotus i tu będzie ładna kwota i tu będzie kostóweczki sto pięć osiemdziesiąt osiem, ale ładnie ostatnio idzie trafianie w ogóle cen skinów, pięć dyszek tutaj, dwadzieścia osiem, dwadzieścia sześć.
Tak zwane odcinkowce. No i dobra, lecimy batelkę, lecimy batelkę, też kolejna interka, oczywiście kolejne pomysły jakieś tam mam w głowie, na pewno będą wjeżdżały, wlatywały na pełnej. Yy, Westrand i Gunslinger na zmiankę sobie zrobimy, taką kombinacyjkę tych skrzyneczek, zobaczymy, jak to będzie cenowo. Akurat nam wyjdzie, jeszcze fajnie to zmontowałem cenowo, a to byśmy sobie Ascenta dali nawet na rejon, no i to byśmy na czterech wanderku zapodali. Zobaczymy, co tam z tego wyniknie. Znowu algorytm ewidentnie nie polubi pod ostatnim odcinkiem, że ten się bardziej tam podpromuje. Różnie to bywa z tym algorytmem, nie? To już widzę, niektórzy z głównej czasem wbijają, czasem nie. Ale jest jak jest, nie zawsze jest kolorowo. Dobra, ciśniemy tą batelkę, sobie Zaba YouTube czterdzieści dziewięć k sub, zaktualizowałem już nie Kazimierz Odnowiciel. Kurwa, tak mi się chce pić, nie mam wody. Masakra, masakra wariaty. Przynajmniej taki plus tej jesieni jest, że mogę sobie w końcu siedzieć w domu, na poddaszu u mnie w pokoju, przy otwartym lekko oknie jest ten, jest chłodno, da się nagrywać, to jest plus. Zawsze wszystko ma swoje plusy, nie? Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, jak to mówią, trzeba we wszystkim się doszukiwać plusów. sześć złotych, tutaj może być ciekawe jeszcze Alex, patrzę, ten Digielek wjeżdża, ten Blaze, on jest dość tani, że i Alex musiałby coś fajnego trafić. Fajnie jakby jakiś dobry naprawdę skin na rejon wleciał, wlatuje mu Iron Work, jesteśmy na równi, tu chłopaki się oddalają, robi się tutaj fajna już przewaga oponentów, myślę, że to walka będzie. Scavenger, Autokampa Scavenger, niestety troszkę kosztowała, tutaj to też troszkę kosztuje. Jambia jest taniutka, dwie skrzynki do końca, może z tego Ascenta coś mu wypadnie. Jest pompeczka zboostowana, cztery złote i teraz będzie naprawdę ważna ta bitewka. Niestety ten tek tyle nie kosztuje, kosztuje grosze, przegraliśmy, szkoda, bo to by było trzysta jedenaście złotych. Naprawdę ładna i fajna kwota. Dobra, teraz sobie zrobimy tak sobie z ulepszonej, pociśniemy pojedyncze, potem sobie dwie zrobimy ulepszone, na trzy może też, zobaczymy jak to wyjdzie. Hit, trade, pięć cent, około dwudziestu pięciu złotych, bym tak obstawiał plus minus. trzydzieści siedem, to minimal wear, ładnie, ładnie, ładnie i spoko to wygląda. trzydzieści siedem trzydzieści. Już tutaj wlatujemy, nowa bitewka jest tworzona, dodajemy skrzyneczkę i teraz co my tu możemy zrobić? trzydzieści siedem trzydzieści, tak kurwa patrzę, trzydzieści siedem trzydzieści, no Navi Case'a dajmy sobie, wrzućmy tego Navi Case'a, na czterech go dajmy w Anderku. Tutaj klik, pyk, zobaczymy zaraz co wyniknie. Dobra, bociki są do dodania, to wrzućmy, wrzućmy Rosso, wrzućmy tutaj Samu, wrzućmy i tutaj Kapuśniaka Aleksa, wrzućmy Piotr dołączył na rejon. No jest Piotr z nami, nie? Zobaczymy co będzie dalej. Nie można dołączyć. O, mamy słabego, ale nie, są słabsze, kurde. No i lipa, lipa, pięćdziesiąt siedem złociszy. Dobra, to jeszcze te dwa otworzymy strongbox case'y. Jakoś sobie batelkę zrobię na większą liczbę skrzyneczek. Jak to będzie kwotowo? Black Lotus czy Big Iron? Jest ok, około sześciu dyszek mamy. osiemdziesiąt sześć tutaj, nie doceniłem tego special delivery, do, dowiozło to delivery, dobre zamówienie, dowiozło. No i to osiemdziesiąt sześć złociszy, to my coś tutaj możemy przycisnąć sobie fajnego. osiemdziesiąt sześć złotych. Tak patrzę, co byśmy wrzucili, kurde, procentóweczki, Gunslinger.
A zróbmy, a chuj, Chantico, nie bo dawno procent, w ogóle musimy zrobić oddzielny odcinek. A zróbmy sobie dziesięć procentówek na czterech, Wanderku, moja ulubiona kombinacja do procentówek tutaj. I zobaczymy, co z tego wyniknie. Muszę sobie w ogóle soda streamy zamówić, wam powiem. Znalazłem tylko fajną stronkę, podesłałem na Discordzie. Warto być na Discordzie, bo tam konkurs na kostkę, konkurs, losowanie, tam wszystko na tym Discordzie, więc wpadajcie na Discorda, wariatek, was jeszcze nie ma. Link oczywiście w opisie, tam podśledziłem na czacie ogólnym, bardzo dużo smaków jest tych soda streamów do rozrabiania właśnie. Ojojoj, leci na memka, szkoda, sto trzydzieści pięć, widzicie, jeden skin zwraca całą battle, ale poleciał nam, no kto by pomyślał, jeszcze Michael trafia i trafia jeszcze lepszego, dobra, tu jakaś nadzieja jest potencjalnie, jeszcze by coś musieli trafić, szkoda, że tutaj tego decimatora ktoś z tych dwóch oponentów nie trafił, ale dobra, dużo skinków leci, fajnie to wygląda, ciekawie, pięcioprocentowa skrzyneczka, zobaczmy, pięć do końca, nie takie kombaki na procentówkach się robiło, myślałem, że nam poleci, na szczęście nie. Jesteśmy na gorszym położeniu, bo jesteśmy drudzy w kulach, jak ja to mówię. Chantico Fire, czemu nie nam? Czemu, znaczy czemu, Boże, czemu nie Rosso albo Aleksowi? Wypada Aleksowi ta M K. <coughs> Minimal Wear, no tutaj, a czego, czekajcie, też mam, nie, bo tu Guardian był, kurde no! I ten Chantico Fire by tu wiał Rossowi i byłyby do końca takie emocje między mną a Aleksem, ale i tak by to Alex zgarnął i zgarniał sobie całkiem fajną kwotę. To było na tyle, dzięki mordy za film, a nie Rosso jednak. Trzymajcie się, do następnego i elówka.